Siema, z tej strony Qbx i zapraszam Was na siódmy już odcinek otwierania paczek. Tutaj widzicie skład, na jaki będę polował, czyli pierwszy Team of the Season, złoci zawodnicy wybrani przez graczy, czyli są to najczęściej używani gracze, którzy nie byli informami. Są tu z ciekawych zawodników Artur na bramce, Martinez, Arteta, N'Koulou z Ligi Francuskiej, Mangala na rezerwie, Liga Portugalska FC Porto. Z Team of the Week najciekawsi zawodnicy to napastnik Hulk, mam nadzieję, że jest szybszy niż jego normalna wersja, Cavani i Klose. Zaczynamy otwieranie paczek. Jak w każdym odcinku 100 tysięcy coinsów, dwie paczki za 5000 i cała reszta za 7,5, tu się nic nie zmieniło. Co trafimy w pierwszej paczce? Johna. Lewy pomocnik z Benfiki. Taki sobie początek, nie jest on zbyt dużo wart, aczkolwiek jego PS90 może robić wrażenie. Trochę kontraktów, formacja, stroje. Tradycyjna złota paczka. Mam nadzieję, że dalej będzie już tylko lepiej. Aczkolwiek patrząc na to, że 600 tysięcy coinsów już poszło w Polskę, to się nie zanosi, by te 100 tysięcy dało jakiś fajny efekt. Tak jest. Nic tu nie ma. Pricer, Kabaj, Felipe i dalej już kontrakty i bezużyteczne karty. Stadion, strój Galatasaray. Także początek mam już za sobą, 5000 poszło. 10 w sumie. 7,5. Zaczynamy prawdziwe otwieranie paczek. Stanković. Wszystko super, wszystko fajnie. 52 pace'a. Olić, kontrakty, fitness, morale. Nic ciekawego. Zwykła złota paczka. Do takich paczek już zdążyłem się przyzwyczaić. Otwieramy kolejną. Schwarzer. Też bez szału. Aczkolwiek wygląda fajnie jego karta. Ten obrońca grał w lidze francuskiej. Jest świetny. Tutaj karta ST do CF. Szkoda, że nie odwrotnie. Byłoby trochę coinsów z takiej karty. 7,5. 10 paczek do końca. Bedimo. Lewy obrońca z ligi francuskiej z Montpellier. Bardzo fajny, mogę go polecić zdecydowanie.
Złota karta fitness i CDM do CM. Wszystkie karty, które prowadzą do CMA, są trochę warte. Ta jest bodajże warta około 2000 coinsów. Zawsze coś. Jedziemy dalej. Paczka z Marchisio i Luis Fabiano. Bez szału. Aczkolwiek bez szału to nawet mało powiedziane, bo jego PS65 dyskwalifikuje go jako napastnika. Kontrakty, fitness. I takiej piłki chyba jeszcze nie widziałem. Ale nie lubię grać, gdy są czarne piłki, bo miejscami, gdy jest cień na stadionie, to tych piłek po prostu nie widać. Pazzini! Tego już w paczce trafiłem. Świetnie gra głową. I poza grą głową niewiele można o nim powiedzieć. Nie jest ani szybki, ani nie ma super wykończenia akcji czy strzału. Duplikat pierwszy. Kolejna czarna piłka, których naprawdę nienawidzę. One są bardzo fajne do oglądania, ale kiedy mamy już nimi grać, to naprawdę boisko musiałoby być białe, żeby je świetnie było widać. Jelavić. Kara, to jest kara. Za marnowanie coinsów takie paczki. I tym razem niebieska piłka. Także będzie obfitować w piłki to otwieranie paczek, tak mi się wydaje. 46 tysięcy coinsów. Czy Błaszczykowski przyniesie mi szczęście? Martin, czyli Błaszczykowski nie przyniósł mi szczęścia. Słaba paczka, Stark, Martin, Ricci i strój domowy Tottenhamu. Super ekstra. Nic ciekawego. A tu coraz bliżej końca. 38 tysięcy zostało. Gonzales. Tak, jest to Gonzales z Porto. Środkowy pomocnik. Bardzo ciekawy zawodnik. I Joachim Löw. Powinien ten trener zejść za trochę coinsów. Strój Napoli, dwie karty formacji. Czekamy na jakichś ciekawych zawodników, nie mogę się doczekać. Trzy paczki zostały. Sandro. Cztery paczki. Źle powiedziałem. Puyol! Proszę bardzo. Jest też taki zawodnik, trener z Brazylii. Fulham i Rubin Kazań. Bez szału. Czekamy na jakieś dobre karty, ale tutaj coraz gorzej, coraz gorzej. Trzy paczki do końca.
Gargano. Bardzo fajny zawodnik, ale można go dostać za 600 coinsów. Za cenę Quixel praktycznie. Distin, dość dobry obrońca. QZL, tego zawodnika też już miałem w otwieraniu paczek. Fitness, formacja. Nic ciekawego i zostały dwie paczki. Dwie paczki nadziei na cokolwiek. Gameiro. Niestety. Znowu dno. Stindl. Petkovic, trener. Kontrakty. Na co mi kontrakty? I jeszcze duplikat. Została jedna paczka. Trzymajcie kciuki, żeby coś w niej było. Bo naprawdę to otwieranie paczek nie napawa optymizmem. Klose, Klose. Czy on nie jest informem? Tak jest! Czarna karta inform. Czarna karta inform w ostatniej paczce. Wow! Fernando, Gustavo, Renato Augusto, Brazylijsko i Klose. To jest chyba jego druga karta inform, więc może będzie trochę warta. 85 shooting, 79 pace'a, bez rewelacji, ale wystarczająco 91 heading. Wow! To jest gość, jeśli ktoś lubi grać skrzydłami. Jeszcze zobaczymy, jak on wygląda dokładnie. Tutaj jakiś... Aha, przepełniona pula z kartami jednorazowymi. Zobaczymy jeszcze statystyki Klosego. Wow! W końcu coś udało się trafić. 700 tysięcy coinsów za informa. Opłaca się, naprawdę. Jest radość. Co tu mamy? Co tu mamy? Gdzie on gra? Liga Włoska. Liga Włoska, angielska, francuska, jest włoska. Serie A i szukamy Lazio. Jest Lazio. Klose. Inform. 4 gwiazdki Weak Foot. 3 gwiazdki Skill Moves, więc jak na napastnika trochę mało. Tak jak widzicie, 79 pace, 85 shooting, passing 71, dribbling 83, defending 52, ale po co obrona napastnikowi, heading 91. Będę musiał go przetestować, będę musiał zbudować na nim skład z Ligi Włoskiej. Na pewno wam pokażę, co wyszło, czy on jest wart tych coinsów, czy on jest wart 700 tysięcy, które zainwestowałem w paczki, by go wylosować. Zobaczymy. To by było na tyle w tym otwieraniu paczek. Dzięki za obejrzenie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć!